Wiemy też, że rolnicy byli zawiedzeni wcześniejszymi rządami, czyli rządami Zjednoczonej Prawicy i działaniami premiera Mateusza Morawieckiego. Jak pan prezes sądzi, czy faktycznie jest tak, że rolnicy pociągną za sobą inne grupy społeczne i dojdzie chociażby do zmiany układu sił w Parlamencie Europejskim, jeżeli chodzi o te przyszłe wybory czerwcowe?
Ja uważam, że Unia Europejska albo jej decydenci, którzy tak naprawdę rządzą tam nie w sposób demokratyczny, tylko to jest sposób, no, sami się wybrali, podjęli decyzję, że rolnictwa w Europie ma nie być. Zresztą wielu branż. No, tu mamy zostać takim przestrzenią realizacji interesów neomarksistów, też niemieckich interesów, bo Niemcy stawiają tutaj na to, że będą hubem na przykład żywieniowym dla Europy. I żeby faktycznie osiągnąć jakieś efekty w tej konfrontacji, no to trzeba postawić bardzo silne i radykalne postulaty. No, postulat radykalny to jest postulat wyjścia po prostu z Unii Europejskiej. Inaczej rolnicy będą, przepraszam, ale przepuszczeni przez maszynkę do mielenia mięsa, tak jak zostaną przepuszczone inne grupy społeczne. Musimy zdać sobie z tego sprawę, że tylko połączone siły rolników i innych grup społecznych mogą dać nam szansę na to, żeby opór był tak silny, żeby władze te warszawskie dzisiaj, tak trzeba je nazwać, warszawskie, mniej polskie, a bardziej warszawskie, zaczęły się w jakikolwiek sposób do tego ustosunkowywać. W tej chwili jest tylko oczekiwanie tego, że rolnicy będą musieli wjechać za chwilę w pole, czyli no, opór rolników będzie słab, być może tam podsypiemy im trochę, jak to się mówi, sianka, żeby się trochę chłopcy uspokoili. No i jakoś powolutku plasterkami ich podcinamy. Natomiast sytuacja jest z perspektywy Polski tragiczna. No, tragiczna nie tylko w sensie gospodarczym, ekonomicznym, ale również takim, że odbiera nam się po prostu podmiotowość naszego państwa. Dzisiaj Polska, dlatego pewnie Donald Tusk niewiele może zrobić. Z jednej strony nie chce, ale z drugiej strony jakby po prostu jego kompetencje już są przesunięte na rzecz Komisji Europejskiej, a ta po prostu chce zniszczyć Europę. Jeśli nie wrócimy do Europy takiej, jaką ona jest, bo bycie Europejczykiem to było umocowanie się na dwóch filarach. Jeden filar to było chrześcijaństwo, w co wchodziło prawo rzymskie, prawda, filozofia klasyczna i moralność katolicka, z drugiej strony państwa narodowe. Jeśli do tego nie powrócimy, no to po prostu będą się działy rzeczy straszliwe.
I ciekawą, tak, panie prezesie, i ciekawą rzecz jeszcze mówi prezes Fundacji Republikańskiej, bo jak ostatnio z nim rozmawiałam, to on powiedział, że teraz jeszcze ewentualnie jest szansa na to, żeby opuścić Unię Europejską, opuścić ten format, ale za chwilę już nie będzie w ogóle nawet mowy o polexicie, bo będzie po prostu za późno.
Dlatego jak mówię, polexit, wychodzimy z Unii, czy nazwijmy to wyjściem. Słyszałem inne słowa bardziej polskie, ale <laughs> niekoniecznie do cytowania na antenie. Natomiast oddające w pewien sposób tą rzeczywistą potrzebę opuszczenia Unii. Tak, proszę Państwa, albo się zdecydujemy i wyjdziemy z Unii Europejskiej, albo będziemy naciskali na polityków, chociaż to będzie proces, bo to i tak nie uda się tego zrobić tak w 5 minut. I uratujemy i własne kieszenie, zasobność polskich portfeli, uratujemy branżę rolniczą, przemysł, uratujemy branżę transportową i wiele, wiele innych. No albo po prostu staniemy się niewolnikami, bo ta wojna tak naprawdę, wojna, która się toczy w tej chwili, myślę, że to można nazwać w pewnej przenośni wojną, toczy się o to, kto na kogo będzie robił. My mamy robić po prostu na Niemca, my mamy pracować na pewne elity, które tam się znajdują, bo to one są decydentami tej rewolucji, która przetacza się w tej chwili przez Europę. Dzisiaj Unia Europejska nie jest tym takim narzędziem do wzbogacania się Polaków. Wręcz przeciwnie, dzisiaj Unia Europejska, czy wszystkie dane statystyczne pokazują, że Unia Europejska jest po prostu w kompletnym regresie. Gospodarka jest coraz słabsza relatywnie do na przykład do Stanów Zjednoczonych czy do gospodarek Azji, po prostu cały czas słabnie. I mówienie o tym, że mamy zostać w Unii Europejskiej, to jest mówienie o tym, że mamy zostać w jakiejś stagnacji, że mamy zostać na poziomie gospodarki podwykonawczej, gospodarki, która pracuje na rzecz gospodarki niemieckiej, ewentualnie francuskiej.
No właśnie tutaj, jeżeli chodzi o ten bilans zysków i strat, to chyba powstał, mówię na prawicy, bo pewnie szereg było takich bilansów, jeżeli chodzi o tę stronę lewicowe. I jeden taki raport profesora Zbigniewa Krysiaka i profesora Tomasza Grossy odnośnie właśnie tego, tej naszej opłacalności, tego, czy nam się opłaca nadal funkcjonować w Unii Europejskiej. No i z tego raportu wynika, że jednak nie, natomiast rzadko do opinii publicznej przebijają się liczby. My ciągle nie dyskutujemy na liczbach, tylko mówimy, że nawet politycy Prawa i Sprawiedliwości, oni ciągle trzymają się kurczowo właśnie tych przesłanek, że jednak nam się opłaca, że jednak warto tam być ze względu na handel, ale żadne liczby za tym nie idą, nic się nie pojawia, tylko po prostu jest to takie, można powiedzieć, trochę gołosłowne.
No tak, to jest opowiadanie bajek. Od 20 lat słyszymy to, że Unia Europejska to jest taka kraina mlekiem i miodem płynąca i że ona tak nam po prostu daje się doić biednym Polaczkom, którzy są słabi, nie potrafią dokonywać jakiegoś rozwoju własnego ekonomicznego, gospodarczego. Udawała się ta narracja, dlatego że Polska i Polacy byli po okresie PRL-u po prostu pełni kompleksów. Natomiast dzisiaj my z tych kompleksów kompletnie wyrastamy. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o te dane, policzenie tego, czy nam się to opłaca, czy nie, to jest bardzo ważna sprawa, o której pani redaktor mówi.
I ona obciąża po prostu Prawo i Sprawiedliwość, bo to Prawo i Sprawiedliwość również wmawiało nam, że ten projekt nam się po prostu zwyczajnie opłaca. No to niestety premier Morawiecki podejmował tą decyzję, pieniądze za praworządność, oddając tak naprawdę, czy relegując pewne uprawnienia suwerennego państwa na rzecz Unii Europejskiej. To on się zgodził na podatki unijne, tak? Te ekologiczne podatki i tak dalej. To on się zgodził na KPO, kamienie milowe. No, ci ludzie, w mojej ocenie, zdecydowanie bardziej propolscy, jednak ustawiający się jednak w taki sposób, żeby państwo polskie miało jednak pewne atrybuty suwerennego państwa, ale mimo wszystko oni nie wierzyli w to, że jesteśmy w stanie powstrzymać ten proces, który zachodzi. A ja uważam, że powinniśmy ten proces zatrzymać. Powiem więcej, nie było jeszcze w historii tysiącletniej polskiego narodu takiej sytuacji, żebyśmy państwo, po prostu nasze państwo, za które przelano tysiące litrów bohaterskiej krwi, oddawali od tak, po prostu w całkowitym milczeniu. Jeśli chcemy nie być niewolnikami, jeśli chcemy być wolnymi ludźmi, no to w końcu musimy, proszę Państwa, podjąć te działanie i powiedzieć głośno. Tak, chcemy wyjść z Unii Europejskiej, jesteśmy w stanie zbudować alternatywę. Jaka jest alternatywa? Alternatywa to są państwa Europy Środkowo-Wschodniej. Te państwa i Polskę łączy jedna wspólna cecha. Wszystkie czują się zagrożone imperializmem rosyjskim. I tu już na tym poziomie można budować pewną wspólnotę interesów. Otworzenie tych rynków pomiędzy nami będzie już wartością dodaną. Mamy Skandynawię. Za łukiem Karpat mamy państwa, które bardzo chętnie wejdą do takiego układu otwartego rynku. Turcja, Brytyjczycy też o tym mówili. To były publikacje ekonomiczne w brytyjskiej prasie o tym, żeby otworzyć się na przykład na Polskę, żeby stworzyć wolny rynek. To nie jest tak, że Unia jest bezalternatywna. Bezalternatywna jest tylko dla tych ludzi, którzy nie są wolni, bo to wolni ludzie potrafią myśleć perspektywicznie, być wizjonerami, widzieć więcej niż się nam od 20 lat po prostu w głowę wkładało. Dlatego ja uważam, że dzisiaj czymś patriotycznym, postawą patriotyczną, ale też postawą taką praktyczną, no, taką, która będzie mówiła o tym, że będziemy po prostu mieli zasobniejsze portfele i będziemy mogli żyć dużo wolniej niż ci Europejczycy z Europy Zachodniej, to jest po prostu postawienie postulatów wyjścia z Unii Europejskiej. Unia Europejska, jeszcze jedna rzecz, nie jest w stanie się zreformować. To jest moja ocena. I ciągle słyszę od kilkunastu lat, że Unia Europejska jest w stanie się zreformować. I to opowiadał PiS. I ta Unia Europejska tak naprawdę doprowadziła do tego, że ten PiS przegrał wybory.
Bo to unijni,
Bo PiS się bał tak naprawdę, że zostanie skrytykowany przez swój elektorat, który jest w większości prounijny, chociaż już dzisiaj...
bo sam go tak nastawiał, no, przez 8 lat własnych rządów nastawiał ten własny elektorat na to, że to Unia to jest po prostu no, raj na ziemi, raj na ziemi, a my to jesteśmy takie tam chłopki i nadajemy się tylko do tego, żeby od kogoś czerpać jakieś korzyści.
Tak.
To jest nieprawda.
I do tego trochę Unia dąży, to znaczy do tego, żeby uzależnić całe grupy społeczne od pieniędzy. Nie proponuje rozwiązań systemowych, tylko proponuje pieniądze i temu też się buntują przeciwko temu rolnicy, którzy mówią, że nie chcą jałmużny. Oni chcą po prostu zarabiać, sprzedawać i tego chcą dzisiaj właśnie polscy rolnicy. O tym też trzeba dzisiaj przypominać.
To, co robią polscy rolnicy, to jest coś naprawdę godnego ogromnej pochwały. To jest pierwsza wielka grupa społeczna, która stanęła i powiedziała, że mamy dość takiej polityki. Wielu z nich, a byłem przecież, wróciłem dopiero z tych protestów, mówi wprost. My musimy wyjść po prostu z tego bałaganu. My musimy wyjść z pewnego układu, który doprowadza do tego, że zakładamy sobie pętlę na szyję. Trzeba teraz włączyć inne grupy społeczne. Trzeba przekonać Polaków, to jest ciężka droga, ale można to zrobić. Ja w to po prostu wierzę. Przekonać Polaków o tym, że Unia Europejska nam się po prostu nie opłaca. Dla tych, którzy nie wierzą tam w suwerenność, w niepodległość, w patriotyzm, prawda? Takich ludzi też jest bardzo wielu. Będą argumenty, które ich będą przekonywały. To są argumenty finansowe.
To trzeba by było zorganizować takich ekspertów, którzy faktycznie przedstawiliby też dane opinii publicznej, które mówią właśnie o tym bilansie zysków i strat.
To prawda, ja nie znałem tego raportu profesora Grozy i profesora...
I Zbigniewa Krysiaka, wczoraj też z nim rozmawiałam na ten temat.
Tak. No to koniecznie muszę zapoznać się z tym bardzo chętnie zresztą, jeśli ci panowie mi...
On zresztą bardzo został skrytykowany, obśmiany, obaj profesorowie zostali obśmiani i przy tejże okazji też dostało się Patrykowi Jakiemu właśnie za tenże raport, bo on publikował.
Za korzystanie z tego.
Tak, za opieranie się właśnie na tym, że dlatego, że właśnie ci eksperci postanowili sporządzić taki raport, dlatego, że mowa była o tym, że nie ma po stronie prawicy właśnie tego bilansu zysków i strat. Ile nas będzie kosztowało, a to zrezygnowanie z Europejskiego Zielonego Ładu, bo nie wiem, czy pan prezes wie, że chociażby Szwecja zrezygnowała z tego Europejskiego Zielonego Ładu, tak?
Tak. Ostatnio słyszałem te.
Więc to się udało i to pokazuje też, że można postawić twardo na interes narodowy, chociażby na też interes rolników i jednocześnie jakoś tam funkcjonować w tym formacie unijnym.
Natomiast ja uważam, że tutaj Niemcy, Bruksela czytaj Berlin, nie zrezygnuje z Zielonego Ładu w Polsce, dlatego że cały ten pomysł, ten ideologiczny z jednej strony, a z drugiej strony tak naprawdę finansowy, bo to jest konkretny biznes, nie powiedzie się, jeśli Polska zostanie wykluczona z tego Zielonego Ładu. Czyli oni będą parli za wszelką cenę, żeby zniszczyć polskie rolnictwo. No i tutaj trzeba postawić po prostu totalny opór. Dlatego mówię, ja nie wierzę w jakąkolwiek reformę Unii Europejskiej, bo te wszystkie działania, które toczą się od lat w zakresie Unii Europejskiej, te mówienie o pewnych reformach, zmianach, które miałyby być pozytywne w kwestii chociażby pewnej wolności, to tak naprawdę te działania są zupełnie czymś odwrotnym niż to, co się postuluje. I to powoduje cały czas taki, że mamy do czynienia z takim pełzającym czy powolutku kroczącym totalitaryzmem. Zamordyzm Unii Europejskiej to jest zamordyzm neobolszewicki, neomarksistowski, który wydusi z nas jak cytrynki te soki życiodajne. Odbierze nam własność, odbierze nam możliwość życia w taki sposób, jaki żyliśmy, odbierze nam kulturę, własną tożsamość, no zrobi z nas taką masę po prostu, przepraszam za słowo, motłoch, bo taki ich jest plan, motłoch, który tylko będzie myślał o tym, co tam zeżreć i czym zakąsić i czym popić, jak to mówi pan redaktor Michalkiewicz. I na tym będzie się to tylko skupiało, żebyśmy byli wtedy wolnym takim elementem, którym można swobodnie po prostu regulować i z niego żyć. No nie, trzeba, my jesteśmy, proszę Państwa, wolnym narodem. My naprawdę kochamy wolność, Polacy kochają wolność. Czas podnieść po prostu ten sztandar polexitu, podnieść sztandar, wokół którego się zgromadzimy, wokół którego będziemy budowali własne, niezależne, niepodległe państwo. Bo dzisiaj ta walka toczy się o niepodległość. Jak ktoś, mówię, tego nie rozumie, to zrozumie to, kiedy dostanie po tyłku po prostu kosztami życia.
No właśnie. Panie prezesie, bo walka się toczy o niepodległość, tylko pan prezes też sobie zdaje sprawę, ja też sobie z tego zdaję sprawę, że no, w pełni suwerenne czy w pełni niepodległe są dzisiaj tylko mocarstwa. I to, co pan mówi o tym sojuszu w Europie Środkowo-Wschodniej, to jest też bardzo istotne, że faktycznie, żeby zawiązać taki sojusz, bo jak patrzymy na nasze funkcjonowanie w Unii Europejskiej, no to też nie sposób poprzeć się wrażeniu, że no, funkcjonując w takim formacie, my owszem zyskujemy jakieś środki, ale wiąże się to z oddaniem właśnie swojej wolności, z oddaniem swojej suwerenności. I tak samo, jeżeli Polska jest w Pakcie Północnoatlantyckim, no to też się to wiąże tak naprawdę z, że my też płacimy za to bezpieczeństwo. To nie jest tak, zawsze oddajemy na rzecz jakiegoś większego formatu część swojej niepodległości.
To prawda, no, zawsze wchodząc w pewne układy, nawet myślę, że te supermocarstwa są zmuszone do delegowania pewnych swoich tych prerogatyw suwerennościowych na rzecz pewnych układów, które zawierają, chociaż nawet bilateralnych. Często tak jest, że gdzieś tam oddajemy. Natomiast my oddajemy dzisiaj po prostu kompletnie wszystko. My oddajemy politykę, realizację polityki przemysłowej, Zielony Ład, oddajemy politykę zagraniczną, politykę bezpieczeństwa, edukację. Proszę Państwa, my wszystko oddajemy centrum, centrali, Brukseli czy tutaj Berlinowi. Kompletnie oddajemy wszystko. Każda ważniejsza gałąź naszego życia to będzie po prostu realizowana, decydenci będą w Brukseli, a nie w Polsce. Musimy zrozumieć, że polski parlament zostanie sprowadzony do roli pewnego no, bardziej quasi takiego samorządowego podmiotu, który będzie mógł decydować o tym, gdzie, trochę przesadzam, ale mniej więcej w tą stronę to będzie szło, gdzie będziemy mogli ścieżki rowerowe budować. Tak to będzie wyglądało. Wszystkie ważne podmiotowe sprawy będą zapadały zupełnie w innym miejscu.
No tak, trochę udaje się bardziej Wiktorowi Orbanowi naciskać na ten format unijny, naciskać na te zachodnie elity, ale tylko dlatego, że on jest w trochę innej sytuacji, bo on jednak współpracuje z Rosją, więc on ma więcej narzędzi nacisku. Polska jest w trochę słabszym położeniu po prostu też geopolitycznym, tak?
To prawda, natomiast Orban znowu jest, no, ma mniejszy potencjał ludnościowy, geograficzny i tak dalej. Wyjście nawet Węgier powiedzmy z Unii Europejskiej no, spowodowałoby dużo mniejsze problemy dla samej Unii niż wyjście dla Polski. Polska wychodząca z Unii Europejskiej to jest, proszę Państwa, tak naprawdę zawalenie się całego tego konstruktu. To nie jest też tak, że to, nie wiem, tylko my korzystamy. Niemcy, kiedy usłyszeliby o tym, że mamy wyjść z Unii Europejskiej, no ponieśliby ogromne konsekwencje, dlatego że ich gospodarka też jest bardzo silnie związana z polską gospodarką. Nie tak jak nasza z ich, ale również jest to ogromny, ogromny, ogromny odsetek. Dlatego powiem jeszcze raz, naprawdę trzeba w końcu przestać milczeć. Trzeba powiedzieć to, czego nie mówią politycy głównych partii prawicowych, że wyjście z Unii Europejskiej to jest postawa dzisiaj nie tylko patriotyczna, ale to jest postawa przeszłościowa, to jest postawa rozwoju polskiego państwa, to jest postawa bogacenia się polskich obywateli i to jest postawa bezpieczeństwa. No bo proszę państwa, pani redaktor, no wyobraźmy sobie, że jakiś generał niemiecki zarządza, dowodzi armią polską i polskimi siłami zbrojnymi. Przecież dopiero przed chwilą w sensie takim przed wybuchem wojny na Ukrainie, no przecież Rosja była w ścisłym sojuszu z Rosją. To przecież oni otwierali w 2019 roku, w 2020 roku Nord Stream 2. Przecież Nord Stream 2 był projektem pewnego sojuszu, współpracy ekonomiczno-gospodarczej pomiędzy Rosją a Niemcami.
A Niemcami. Ale mimo wszystko, panie prezesie, bardzo ciężko jest mi zrozumieć chociażby Wołodymira Zełenskiego, bo ja wiem o tym, że Ukraina od samego początku swojego powstania w ogóle stawia na Niemcy, ale mimo tego, że Wołodymyr Zełenski wie przecież, że to gdyby nie sojusz właśnie tak jak pan powiedział, Niemiec z Rosją, to do tej wojny by nie doszło, to jednak angażuje się tutaj i chociażby skarży nas.
Ja myślę, że my powiedzmy sobie szczerze, no nie chciałbym Zełenskiego ocenić, ale Zełenski jest jednak marionetką w rękach globalistów, w rękach ważnych polityków Zachodu. Myślę, że też był tam po to, zresztą w ogóle jego postawa, jego jakby kariera polityczna bardzo przypomina mi karierę pana Hołowni, tak? Tamten komik, jakiś aktor i tak dalej, po prostu znana osoba publicznie. Pan Hołownia dokładnie to samo, wygenerowana dokładnie w taki sam sposób. Tamten krzyczał, machał szabelką do ruskich, ten Hołownia u nas robi dokładnie to samo.
Chce wciskać w ziemię, tak.
Mówi, tak, no przecież to jest w ogóle jakaś skrajna nieodpowiedzialność. Druga osoba w państwie mówi o tym, że do przywódcy atomowego mocarstwa, że go wciśnie w ziemię, prawda, albo wyśle go na cmentarz. No to jest zupełnie niepoważne. Nie wiem, dlaczego tak robią Ukraińcy do końca.
Może dostali za to gwarancję tego, że chociażby wejdą do Unii Europejskiej.
Uważam, że to są pewne to są naciski. Natomiast Ukrainy, proszę Państwa, no Ukraina jest w takim stanie, że trudno sobie wyobrazić, jak to państwo będzie wyglądało w przyszłości. Raczej ja widzę to oczami wyobraźni, że to są te dzikie pola, tak jak to było kiedyś, że będzie duża część terenu po prostu zupełnie jakby zanurzona w anarchii, prawda?
No właśnie, panie prezesie, a teraz pytanie już na sam koniec do pana. Jak zmobilizować inne grupy społeczne do tego, żeby się przyłączyły do rolników? I jak pan to widzi? Czy faktycznie potrzeba na to czasu, potrzeba na to kilku lat, czy rolnicy też obudzą w Polakach taką chęć jakby no, powrotu też do korzeni, do tego, żebyśmy buntowali się przeciwko oddawaniu swojej suwerenności na rzecz Unii Europejskiej?
No ja myślę, że na pewno rolnicy pozwolili wielu Polakom zobaczyć, że jest jakiś problem, tak, takiego, którego Polacy nie dostrzegali, no bo w mediach o tym nie słyszeli, a nie poczuli tego na własnym jeszcze organizmie, tak nazwijmy to. I to jest, myślę, że ważna zaleta. Natomiast faktycznie proces ten zmiany tych poglądów musi jakiś czas potrwać, dlatego że dzisiaj, jeśli byśmy podjęli taką inicjatywę na przykład referendalną, dotyczącą tego, czy chcemy wyjść z Unii Europejskiej, no niestety, ale byśmy przegrali. My musimy po prostu Polaków, i mam nadzieję, że będę się również tym zajmował, przekonać, że w naszym interesie jest opuszczenie Unii Europejskiej, że to jest z wielu powodów, o których wcześniej rozmawialiśmy, dla nas po prostu korzystne. I pierwszą taką rzeczą, jedną z pierwszych dwóch rzeczy, którą będę chciał zrobić, to jest zbieranie podpisów pod referendum. Bo jeśli chodzi o całą Unię Europejską, to Polacy faktycznie nie chcą jej opuścić. Ale jak się właśnie zapytamy o Zielony Ład, czy zgadzają się na Zielony Ład?
Czyli są krytyczni wobec tych pojedynczych polityk unijnych, tak.
Większość powie, że nie. Jeśli chcemy, zapytamy o to, czy chcecie wprowadzenia euro, większość Polaków, zdecydowana, przynajmniej tak pokazują sondaże, powie, że nie. Jeśli zapytamy się Polaków, czy chcecie masowej imigracji, Polacy w większości zdecydowanej powiedzą nie. I chcę takie pytania, pod takimi pytaniami zbierać podpisy pod referendum i chcę wokół tego stworzyć kampanię informacyjną, która będzie gromadziła ludzi, będzie powodowała, że ta dyskusja zostanie przerzucona na nasze ulice, że ona będzie się działa po prostu w taki sposób sieciujący. No, ludzie będą z sobą dyskutowali, będą rozmawiali o tym i ta informacja zamykana być może w mainstreamowych mediach pojawi się po prostu w społeczeństwie.
A mi się wydaje, że Polacy mimo wszystko wierzą w to, też byli przez to karmieni przez polityków tymi informacjami, że uda im się zmienić układ sił, chociażby w Parlamencie Europejskim w tych wyborach czerwcowych, że jak będą rządzili konserwatyści, to wtedy no, będzie powrót do tej idei Europy Schumana, do tych państw narodowych, że będą miał wtedy głos.
Ale to jest skrajna naiwność. No chyba, mówię, konsekwencje, wynik wyborów 15 października dowodzi tego i zaangażowanie eurokratów po stronie po prostu Platformy Obywatelskiej, polityków niemieckich po stronie Platformy Obywatelskiej świadczy o tym, że ci ludzie w ogóle nie mają dobrych zamiarów, żadnych uczciwych zamiarów. To, że Morawiecki był kilkakrotnie, premier Morawiecki był kilkakrotnie oszukany przez tychże eurokratów, no też powinno świadczyć o tym, że oni ani słowa nie dotrzymują, ani nie realizują żadnej takiej agendy, która byłaby wartościowa dla Polski. Dlatego jeśli ktoś oszukany wielokrotnie, ktoś, kto został w taki sposób no, jakby niekorzystnie rozwiązania były przeprowadzone takie, że przegrał przez to wybory i jeszcze ufa w to, że tam można cokolwiek zmienić, no to przepraszam, ale to jest po prostu zwyczajnie naiwność. Nie, no trzeba głośno powiedzieć. Ten król, przepraszam, do cholery, ten król jest nagi, on chodzi na golasa, tam nic nie ma, nie ma żadnych pięknych szat, po prostu obedrzyjmy te nasze wyobrażenia i zobaczmy prawdę, a prawda jest po prostu no, kompromitująca dla niego. Uciekajmy z tego jak najszybciej, to chyba Ziemkiewicz mówi o tym Polescape'ie, prawda? Uciekajmy stamtąd czym szybciej, bo wtedy uratujemy własną duszę i własne ciało.
I tutaj z tą refleksją kończymy. Prezes Robert Bąkiewicz był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę i zostawiam Państwa z tą refleksją.
Dziękuję.